Sekwencja z Sancti Evangelii secundum Lucam. Onego czasu szedł Jezus do miasta, które zowią Nain, a z nim szli uczniowie Jego i rzesza wielka. A gdy się przybliżył do bramy miejskiej, oto wynoszono umarłego jedynaka matki jego, a ta była wdową. I liczna rzesza miejska szła z nią. A gdy ją ujrzał, Pan ulitował się nad nią i rzekł jej: nie płacz. I przystąpił i dotknął się mar, a ci, co nieśli, stanęli. I rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. I usiadł umarły i począł mówić, i oddał go matce jego. A wszystkich zdjął strach i wielbili Boga, mówiąc: prorok wielki powstał wśród nas, a Bóg nawiedził lud swój. Moi drodzy, słysząc dzisiejsze Słowo Boże, myślę, że dostrzegamy, że kobiety cudu nie czynią żadnego, ale wszystkie cuda wywołują. Wdowa z Sarepty, Szunemitka i wdowa z Naim. Kobiety, które opłakują śmierć swoich dzieci. Kościół, po grecku eklezja, to rzeczownik rodzaju żeńskiego, opłakujący śmierć duchową swoich dzieci, śmierć z powodu grzechu. Elizeusz przebywa u kobiety, której macierzyńskie szczęście nie trwało tak naprawdę zbyt długo. Jednakże ta kobieta nie traci ani przez chwilę nadziei i dzięki swojej nieustępliwości zmusza, wymusza na proroku działanie, wskrzeszenie, którego dokonuje Elizeusz. Jest powtórzeniem cudu, jaki dokonał się przy udziale jego poprzednika, Eliasza, co świadczy o jednym, o tym, że Elizeusza prowadzi ten sam duch, który prowadził wielkiego proroka Eliasza, Duch Boży. I wkrótce potem, jakieś dziewięć wieków później, ale cóż to jest w obliczu wieczności, do pewnego miasta Nain udaje się Jezus, gdzie spotyka wdowę.
Wdowę, która odprowadza swego martwego syna, co więcej, swojego jedynego syna. Jezus lituje się nad nią i przywraca temu młodzieńcowi życie. A kiedy to czyni, lud woła, że wielki prorok pojawił się wśród nas. Bóg nawiedził swój lud. Tłum skojarzył to wydarzenie, to wskrzeszenie dokonane przez Jezusa z wcześniejszymi cudami, które dokonywane były przy udziale wielkich proroków, takich jak Eliasz i Elizeusz. Jego czyn jest oznaką namacalnej obecności Boga pośród ludu. Ten, który jest dawcą życia wiecznego, przychodzi. I to wydarzenie zapowiada nam łaskę zmartwychwstania. Wskrzeszenie, które się dokonało, nie ma na celu dowartościowania życia doczesnego. Nie chodzi w tym wydarzeniu o to, aby jakoś pokazać, czy też zaakcentować, jakoby życie doczesne miało być największym dobrem i największą wartością. Chodzi o coś zupełnie innego. Kobieta z Nain, jak i wdowy z Sarepty i Szunemitka, wszystkie opłakują swoich synów. Oczywiście zapewne jest to smutek wynikający z rozstania, wynikający z macierzyńskiej miłości. Ale być może również jest to smutek wynikający z trwogi i obawy o zbawienie swych dzieci. Dlatego, że przecież nikt jak matka nie zna tak dobrze swojego syna, swojego dziecka. A nie wiemy nic o tym, jak ci młodzieńcy się prowadzili i jaki wyrok na nich czekał i jaka wieczność. Czy też zbawienie, czy może potępienie. Bo może pomarli w grzechach ciężkich i śmiertelnych. Stąd też może płynąć ten lament matek. Szunemitka, która nie traci nadziei, wymusza na proroku działanie. Nad zrozpaczoną wdową, jak słyszymy, Jezus się lituje. Dotyka Marii, przemawia. I może pierwszy raz do tych martwych uszu tego młodzieńca dotarło Słowo Boże, które go ożywiło. Wszystkie wskrzeszenia są nową szansą na poprawę i na lepsze zadbanie o swoje życie wieczne. I w Wielkim Poście bolejemy nad swoimi grzechami.
Czego wyrazem jest dzisiejsza liturgia słowa. Kościół, czyli nasza matka, która boleje i opłakuje swoje dzieci pogrążone w grzechu. Grzechu, który zawsze powoduje płacz. Natomiast weselić mogą się tylko ci, którzy szukają Pana. Umocnieni i ożywieni są tylko ci, którzy szukają oblicza Pańskiego, Zbawiciela, który sprowadza na nas łaskę zmartwychwstania. I za każdym razem w sakramencie chrztu, także w sakramencie pokuty dokonuje się nasze wskrzeszenie, odrodzenie naszej duszy. Grzech pierworodny, a także grzech uczynkowy jest śmiercią duchową. A więc nasz stan w tym momencie jest stanem opłakanym. Natomiast łaska uświęcająca ożywia naszą duszę, usuwając z niej grzech, który jest śmiercią duszy, a wprowadza Boga, który jest jakby jej życiem, czyli duszą duszy. I kiedy zastanowimy się nad duszą w grzechu śmiertelnym, to łatwo dostrzec to, że dusza w grzechu śmiertelnym jest jak trup, jak ciało pozbawione życia, wszelkiego ruchu, wdzięku. Ciało, które się rozkłada, ciało, które gnije. I wyobraźmy sobie, że takiego martwego ciała wraca dusza. Ciało natychmiast ożywa, nabiera piękności, zaczyna się poruszać. I to samo się dzieje z duszą, kiedy wraca do niej łaska uświęcająca. W świętej Czterdziestnicy Kościół, jak te wdowy z dzisiejszej liturgii słowa, prosi, aby Pan pośpieszył z pomocą i aby nas oczyścił. Bolejąc nad sobą, błagamy o to, aby poprzez modlitwy zanoszone przez naszą Matkę, przez Eklezję, które są miłe Bogu, przyczyniły się do oczyszczenia naszych dusz i do powstania z martwoty grzechu, po to, aby żyć w łasce Bożej na wieki. Amen. A ta Najświętsza Ofiara sprawuje się